Czekamy tutaj na wszystkich. Poczekajcie, poczekajcie.
Spokojnie. Ubierajmy te buciki. Tak, ubieramy ochraniacze.
Dominik, dasz radę? 13, 14.
Powiedzcie mi, czy pamiętacie panią Gosię i pana Tomka?
No.
Jakie były ostatnio zajęcia? Jakie warsztaty pan Gosia i pan Tomek prowadzili? Kto pamięta? Brawo! Ceramiczne. I dzisiaj również pani Gosia i pan Tomek z wami poprowadzą te zajęcia. Mam nadzieję, że bardzo się cieszycie. I plan jest taki, że całą grupę zabieramy na zajęcia, a nasze panie opiekunki i pani dyrektor zostają z nami.
Od kilku dni jesteście w Grudziądzu. Jaki plan pobytu organizatorzy wam tutaj zapewnili?
Po raz kolejny bardzo ciekawy, pełen atrakcji, ciekawych wydarzeń. Jesteśmy od soboty, wyjeżdżamy w sobotę, a przed nami jeszcze jutro wyjazd do Krynicy Morskiej. Byliśmy w Malborku, byliśmy w Chełmnie. No dziś jesteśmy na warsztatach tutaj w siedzibie Spinakera. Byliśmy w planetarium. No cudowna rzecz, jeszcze takiej rzeczy nie widzieliśmy. Jesteśmy zachwyceni tym miejscem, tym waszym regionem i tym wszystkim, co nas tutaj spotkało. No i co jeszcze mają tutaj nam organizatorzy do zaoferowania.
Skąd jesteście?
My jesteśmy z Kotliny Kłodzkiej, a dokładnie z Ząbkowic Śląskich.
I jakie warunki tam, bo jak wiemy, była tam powódź.
Tak. Ja powiem tak, nasze miasto bezpośrednio nie ucierpiało, tak jak na przykład Kłodzko albo wioski przy Kłodzku, w rejonie Kłodzka. Powódź była na taką mniejszą skalę, natomiast szkoła, z której przyjechaliśmy, to jest specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy. Nie ucierpieliśmy, ponieważ no, nasz budynek jest położony troszkę wyżej. Na szczęście nie ucierpieliśmy. Ale dzieci, które mieszkają w naszym ośrodku, są z terenów popowodziowych i w ich domach była woda i to wysoka.
Mówiła Pani, że dużym wrażeniem spotkało się planetarium w Grudziądzu.
Tak.
Jakie jeszcze ciekawe tutaj zabytki, może co widzieliście?
Byliśmy na pierwszym wyjeździe tutaj u Państwa w ostatnim tygodniu lutego. Zwiedziliśmy Grudziądz wzdłuż i wszerz, widzieliśmy wszystkie zabytki z wieżą Klimek na czele, z ruinami zamku. Zwiedziliśmy chyba wszystkie muzea w Grudziądzu. No i wszystkie atrakcje typu place zabaw, bardzo ciekawe. Jestem pod wrażeniem tego, jak miasto świetnie sobie poradziło z adaptacją miejsc na takie cele społeczne. Tutaj miasto tętni życiem. W naszej ocenie jest naprawdę fajny tu samorząd, widać, ma wiele do powiedzenia, jeszcze stara się, a mieszkańcy no chyba są zachwyceni, bo my jesteśmy.
Chodź.
Tak jak nie chce iść, to czy idzie?
Okularki, nie, idzie, idzie, okularki schować. I działamy. No i kręcimy. Musimy rozwałkować całą glinę.
Jak kołem.
No mocno, mocno w dwie rączki. Jak na statku. Ster.
O, ale fajnie Darwinek.
O, i z powrotem. I w drugą stronę. No wszyscy tak będziecie pracować. Tak, trochę siły trzeba włożyć.
Gliny? Za chwilę podejdziesz tam, dobra?
Jeszcze. I z powrotem.
No, a weźmy te, ty podejdziesz tam. To tam będzie nam to szło.
Proszę.
Teraz będzie miał okazję.
Tak, świetnie.
Uważaj sama do Sanga tylko jest tam robię.
Mocno, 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 mocno.
Kurwa, ty też robiłeś to.
I z powrotem.
Nie spodem.
Masz plecki.
Zrobimy po jednej rzeczy zrobimy.
No daj jedno, bo już masz dużo.
Poczekajcie, ja wam jeszcze tego, posłuchajcie. Czyli nic nie robimy, nic nie dotykamy. Tutaj serduszka, widzicie, mają taką ostrą krawędź i taką płaską tutaj, żeby się nie skaleczyć. To tą ostrą sobie kładziemy.
Masz tu.
Gdzieś, nie na środku, możecie gdzieś z boku.
Na środku chodź.
I sobie wycinamy, jak pierniczki. Robiliście pierniczki? Ciasteczka takie kruche. To tak samo wyciskamy z gliny to.
Ile razy mogę jeść?
Mocno. Masz?
Jedno?
Ja pomogę jak co.
Zrób dwa.
Mocno, widzisz? Teraz sobie podnieś to.
Dwóch nie zdążymy zrobić, bo I pamiętamy teraz, co robiliśmy?
Jakie duże zrobiłem.
Uwaga, jak mamy te nasze serduszka, to przypominam, nie gnieciemy, ale musimy je troszkę wyrównać. Spójrzcie, te brzegi są nierówne. Delikatnie głaszczemy, bez przygniatania, tylko głaszczemy, tak?
No.
Całe boczki.
Pająka Amerykę odkrył. <laughs> Że się głaska.
Delikatnie. Jak masz na imię?
Patrycja.
Patrycja, dobra, to ja się podpiszę dobrze.
No, podpiszemy sobie te.
Teraz mi wyszedł.
Patrycja, ok?
Głaska, głaska,
Ktoś chce jeszcze? Patyczek?
Głaszka, głaszka i apteka.
głaska.
Proszę.
To będzie dla mojej mamy.
Najpierw bierzemy pieczątkę, która nam się podoba. Delikatnie przystawiamy do tego placuszka dodatkowego, który mamy i sprawdzamy, czy wzorek nam się podoba, ok?
Tu co nam zostało.
Żeby
Okej.
Jak wam się podoba, to możemy sobie wymieniać się tymi.
sprawdzić. Nie za mocno. Proszę bardzo. Mamy tu domki, listki, piórka.
O, ja chcę domek.
I patrzcie, i na tych kawałkach gliny pierw próbujecie sobie, ale to delikatnie tak trzeba.
Kwiatki przeróżne. To nie od razu na serduszko, najpierw próbujesz tutaj.
Nie rób na serduszku, no.
Nie, no najpierw próbujemy tutaj, tak?
Ty też sobie próbuj tutaj.
Czekaj, tutaj już nie śmiała za...
Na tych, o widzisz, tu mamy takie piórko.
O nie, tu masz, tu wyszło akurat, ale lepiej sobie sprawdź, jak to wygląda.
No Łukasz, tak z tym.
W Grudziądzu kolejną grupę powodzian. Czy coś się zmieniło w realizacji tego projektu? Jakieś nowe atrakcje?
Nie, atrakcje są zbliżone. Zawsze jest gdzieś tutaj zwiedzanie sąsiedniego miasta, czy to Chełmno, czy Toruń, czy Bydgoszcz. Jest wyjazd nad morze, no bo wiadomo, nasi goście ze Śląska trudno, aby nie pojechali nad morze. Także jeżeli atrakcje są porównywalne, są wypełnione wszystkie dni, to jest druga wizyta grupy z Ząbkowic Śląskich i ostatnia, bo pierwsza była w sezonie zimowo-jesiennym, teraz jest wiosenno-letnim. Czy dalej będzie kontynuowany, trudno powiedzieć, bo to zależy, czy środki na to wygospodaruje Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, który jest w całości sponsorem tych turnusów.